Cześć, nazywam się Weronika Shava. W Anglii jestem od dwa tysiące czwartego roku. Przyjechałam z pięknego miasta Szczecin na północy Polski. Jeżeli nigdy nie byliście, to zapraszam. Mam wieloletnie doświadczenie w finansach, a w Step by Step Financial Solutions pracuję od dwa tysiące siedemnastego roku. Największą przyjemność w pracy sprawia mi fakt, że mogę pomóc ludziom spełnić marzenie o zakupie domu, czy to jest pierwszy, czy kolejny, i cieszę się razem z klientami z każdych odebranych kluczy. Najważniejszą rzeczą w moim życiu jest moja rodzina i bardzo cenię równowagę między pracą a życiem osobistym. Moją największą pasją jest podróżowanie oraz piłka nożna, szczególnie jak grają moje dzieci.